No właśnie brałem przed chwilą udział w dyskusji źródła wzrostu w tych trudnych, trudnych czasach. I powiem tak, są opinie, że warto zadbać o to, by chociaż przetrwać, ale rozmawialiśmy raczej o tym, żeby również nie tylko przetrwać, ale też jakby rosnąć. To, co jest dzisiaj, wydaje się pewne, no to, że nic nie trwa wiecznie. Pandemia nauczyła nas, że musimy patrzeć tu i teraz i reorientować się. Po tym jednym dużym kryzysie przed kolejny, czyli wojna w Ukrainie. I w przypadku takiej firmy jak LPP, to i pandemia, która z dnia na dzień odcięła nas od 90% przychodów. Wojna w Ukrainie zabrała nam 25% naszego rynku, więc no nie było innego wyjścia, jak i w pierwszym przypadku, jak i w drugim, że trzeba było szukać innych rozwiązań. W pierwszym przypadku była to digitalizacja i e-commerce. Wtedy to było 10%, dziś możemy mówić, że jest to już procent 30 i nawet więcej. Jeśli chodzi o wojnę w Ukrainie, to skoro my byliśmy zorientowani głównie kierunkowo na wschód, jeśli chodzi o rozwój, no to idziemy. Inaczej na pewno rozwijały się kanały e-commerce'owe w Europie Wschodniej, inaczej w Europie Zachodniej. I po pierwsze od zapewnienia logistyki, myśmy teraz właśnie weszli w etap decentralizacji, budujemy mniejsze centra handlowe, one są bardziej rozproszone, czy to jest właśnie szybkość dostawy, koszt tej dostawy. Pewnie tak jak w wielu innych firmach mamy wyzwanie w postaci ostatniej mili, jak to wszystko zoptymalizować, zwroty i tak dalej. Natomiast ten rynek rzeczywiście sklepów internetowych czasami jest nawet dla nas takim barometrem, że my najpierw wchodzimy na przykład z e-commerce'em do danego kraju, a potem na przykład dopiero otwieramy sklepy stacjonarne. Nawet badamy takie rzeczy, która firma kurierska w danym kraju to jest ta, od której klienci chcą odbierać towar, a od której już mniej chętnie. To jest bardzo złożone i dużo detali, natomiast rzeczywiście no dzisiaj, tak jak to jest 30%, a myślę, że będzie więcej. Mało tego, jeśli chodzi o rozwój, no to my ponad połowę przychodów mamy już z zagranicy, więc rzeczywiście na tych rynkach zagranicznych też będziemy w ten e-commerce mocno rozwijać. Wnioski to nie jest pewnie zaskakujące, są takie, że idą trudne czasy, idzie spowolnienie. Czy to będzie 0, 1 czy 2, tego nie wiemy. Natomiast na pewno czasy są trudne. Przedsiębiorcy podnosili wyraźnie sygnały, że tu oczekują od państwa, nawet takiego, bym powiedział, bardziej przychylnego spojrzenia. Tu rozmawiano na przykład, czy ustawa 10H, która dotyczy energii odnawialnej, wiatrowej, nie powinna być, nie jest najwyższy czas, żeby została zniesiona i żeby rzeczywiście uwolnić trochę ten rynek tam, gdzie dotychczasowe na przykład obszary były zarezerwowane tylko dla państwa. O tym mówiliśmy. Mówiliśmy również o klimacie dla biznesu. Czy jest rzeczywiście U przedsiębiorców wiara, a u decydentów przekonanie, że tych przedsiębiorców wspierają. Chodzi o przewidywalność też rozwiązań jakichś prawno-finansowych, co jest też ważne, jeśli mówimy o jakichś długoterminowych inwestycjach. Więc o tym rozmawialiśmy na panelu. Jest wiara, aczkolwiek też zrozumienie, że idą trudne czasy.